Hej, witam was bardzo serdecznie, tu Elizabethiron i zapraszam was na szybki filmik informacyjny, znaczy yy, ja chcę się dowiedzieć, co byście chcieli zobaczyć po Until Dawn. Yy, macie dwie rzeczy do wyboru. Yy, Marvel Avengers macie, wow, ostatnio była fajna promocja yy, na konsoli, więc no skusiłam się, więc yy, to by było albo, nie wiem, na PlayStation cztery, albo na PlayStation pięć, albo nawet bym mogła na tym ściągnąć na Game Passie, bo też była ostatnio wczoraj, wczoraj, od, no od wczoraj jest fajna promocja na trzy miesiące na wersję komputerową tego pasa na, za cztery złote, więc, ale pewnie będę na, na tym, na konsoli ogrywać i bądź Outridersów, których gdzieś tam to demo zaczęłam. Też niedawno właśnie wyszło do pasa komputerowego, bo ona tylko ta gra była dostępna na konsoli, więc ja chętnie sobie ogram do końca. Fajnie się grało, no zobaczymy. No chciałabym szybką informację, bo mniej więcej, nie wiem, koło czwartku może mi się skończyć Until Dawn. Coś jakoś tak liczę na to, że mniej więcej w takiej ten y, okolicy mi się to skończy. Y, w pasie jeszcze zerknijmy do pasa. Kusi mnie jeszcze jedna rzecz, ale to dopiero, to dopiero jak się <laughs> Smurfy skończą. Wrócimy sobie do Back four Blood. Hmm. Chętnie ogram kampanię, zobaczę i, i no, no, kurczę, trzeba korzystać, ale tak jak mówię, Back four Blood dopiero się zamieni ze Smurfami <laughs> o godzinie dwudziestej. No chyba, no i chyba to wszystko chciałam. Chciałam szybką informację, jak najszybciej, żebyście mi napisali, czy kontynuujemy Outridersów. Ja mniej więcej skończę sobie tam, gdzie beta była i zaczniemy od innych misji, bądź właśnie Marvel Avengers. Więc też, kurde, wydaje się być ciekawa gra. Znaczy w betę grałam chwilę i, i też ciekawie to wyglądało, więc yy, wybór należy do was i dajcie mi jak najszybciej znać, żebym ja wiedziała, do czego siąść, co robić i tak dalej. No nic, yy, dzięki za oglądanie tego krótkiego filmiku informacyjnego, a raczej takiej podpowiedzi dla mnie. Yy, komentujcie, lajkujcie, dzielcie się moimi filmikami ze znajomymi gdzieś tam na jakichś fajnych stronkach, bo bardzo miło i bardzo mi to pomogło. No a my słyszymy się, tak jak mówię, w którejś z tych gier yy, po Until Dawn. Dzięki, cześć.